Siemanko widzowie, zaczynam nowy odcinek Sonica, tak fajną gierkę przyszło do Sonica, bo w kinach właśnie były Sonic 3, więc pod to tak nagrywamy.
Siemanko.
Z Kasprem, Kasper dzisiaj będzie z nami grał,
No.
bo ty też lubisz Sonica, prawda?
Jak ty tak weszło?
No szybko, trzeba pędzić.
Level up. Czekaj, bo ja muszę kogoś
Ja mam 29 level, a ty?
Co?
Mam 29 level, a ty?
Nie wiem, gdzie są te levele, bo zapomniałem.
Na górze masz.
Na górze. Gdzie na górze?
No, masz takie 29, ja mam takie 29 level up. O, teraz mam, 30 mam.
A ja mam level 7.
A ja mam 30. Super Shadow jest tutaj do kupienia. Super Shadow. Ej, ty...
Ej, a gdzie się zmieniało postać?
Jak masz takie... Taki twarz Sonica po lewej stronie, no to kliknąłem po prostu w niego i mam tam postacie. Ja se już założę Sonica, bo mam.
Takiego... Gdzie? Jakiego Sonika? No dobra.
Normalnie mam Sonica. Dawaj, zbieram jakieś Sonikowe te. Co to? Biegnę po wodzie.
Ej, a masz jakieś postaci?
Mam tylko super Sonica. Sonica mam tylko.
A ja nie mam postaci.
No. A jak uzbierać teraz inne postacie?
Ej, a jak się zbiera postaci?
No, ty już chyba będziesz miał postać, ale ja nie wiem, jak ja mam odblokować postać.
Ja nie mam postaci nawet.
Ja mam Sonica, tylko podblokowałem sobie wcześniej. Dobra, czekaj na mnie.
Dobra.
Ty poszłeś gdzieś indziej.
Który masz level, bo ja mam 11.
31. Czekaj, spin. Masz taki wykrzyknik na spin?
Co?
Masz takie spin? Masz spin?
Nie, nie mam żadnego. A gdzie ty jesteś?
A.
Ja Soniciem jestem. Tutaj jestem, stoję.
Co to? O. Siema. Ja nie mam żadnej postaci. A za co się kupuje postacie?
No to... Za Robuxy chyba. Albo jak chcesz pierwszą postać, to się odblokowuje. Właśnie faktycznie nie wiem. I zostawcie widzowie subika i lajka.
A za co się kupuje postacie?
Czekaj. Nie, to są za Robuxy chyba.
Co?
Albo jakiś świat trzeba odblokować.
Jakby się kupuje... Nie no, serio za Robuxy? Ja nie chcę wydawać pieniędzy.
Albo trzeba odblokować świat następny jakiś. Widzowie, napiszcie w komentarzach, jak to mamy zrobić, bo my z Kasprem jeszcze nie wiemy do końca.
O, to są jajka. Za co są jajka?
Jak postacie odblokować, napiszcie w komentarzach z Bo my z Kasprem...
Jak się otwiera jajka?
No, co?
Na 100 ringów jest jedno jajko. Nie wiem, jak się je otwiera.
Ale że za co? Za co się te jajka odblokowuje? Dobra, ja biegnę do ciebie. Biegnę. Gdzie te jajca są? Jajca. A nie, te jajca wiesz co dają? Pety. Nie wiem, jak tu postać odblokować. Tu jest. Znalazłeś jakąś postać? Czy będziesz? Ej, mapka jakaś.
A ile masz ringów?
Ej, nie, ja dołączam do jakiejś mapki. Do mapki dołączam. Do mapki dołączam, a ty możesz dołączyć?
Ale jak dołączyć do jakiejś mapy?
O, mogę odblokować na Kylsa. No to lecę. Jaki level? Level 50.
Level 16.
Dobra, lecę po level 50.
Mek, ty tam uzbierałeś na Sonica? Ja wiem jak... Ja po prostu gdzieś tam chyba u ciebie Sonic po prostu stoi. I musisz po prostu tam patrzeć, ile potrzebujesz rzeczy do zrobienia. Żeby mieć.
No, gdzie są te Sonic?
No chyba tam gdzieś jest...
Ja
Nie wiem, była chyba. Pyk.
A!
Nie.
Dobra, muszę zbierać i na razie
Aha. Nie. Nie wiem, co ja robiłem dalej na pierwszym świecie. Muszę odblokować jeszcze Knucklesa. Ty, Kasper, odblokujesz w tym odcinku Sonica,
tak.
a ja odblokuję Knucklesa może. Ciężki jest strasznie Knuckles. 200 ring. To wszystko.
Mam Sonika.
Masz Sonica?
Tak.
Ja ringi muszę zbierać. To możesz iść do drugiego świata.
Chodź.
No to możesz ze mną odblokować teraz Knucklesa.
Dobra, odblokowałem nowy świat.
No to dawaj, bo ja już tu zbieram Knucklesa. Jak będziesz widział takiego Knucklesa, to pokazuję ci, ile musisz zbierać tam do Knucklesa. A jaki masz level?
Ja level 18. Gdzie ty jesteś, bo ja nie wiem.
A wiesz, że w drugim levelu będziesz musiał zbierać 50 level? Znaczy w tym drugim świecie.
No ja też. Nie jestem.
Ja biegam sobie. Ty będziesz chciał Shadow odblokować.
No.
On jest OP akurat.
Co?
On jest akurat OP. A w ogóle widzowie, już nie piszcie w komentarzach, jak mamy odblokować postacie.
No tak.
Po prostu się zagapiłem w tej grze.
To mi się w ogóle
Ringi teraz zbieram. A ja mam już połowę odblokowaną Knucklesa, ty?
level. O. A ja Ja to zbieram. Jak ja mam to?
Mogę biegać 269, mi pokazało.
Jak ty biegniesz? Ile ty masz aury na
Słucham?
Jak bo ja mam właśnie obok ciebie.
Aha. Dobra. Koniec mapy. Lecimy, lecimy, dawajcie pierścienie. Pierścienie! Gdzie ty jesteś? Bo ja cię widziałem. To ty? Widzę cię.
No.
Siema.
Nie mam. Jak ty możesz jedno i tak?
Nie wiem, tak miał Sonic.
Bo ja mogę tylko
Mam jakieś puzzle? O, ringi jeszcze. Połowa mi została ringi. Nie wiem, zbieram jakieś te. A, i 30 jakichś dekoracji. Biegnę do tego Knucklesa. Gdzie jest ten Knuckles? Widzę go? No jest. A nie, to nie ten. A tu jest. Ja sam się patrzę, a tu nie ma. Dobra, 3 z 5, zostały mi dwie rzeczy. Masz połowę rzeczy? Widzowie i...
A gdzie ty jesteś, Ala?
Co?
Gdzie jesteś?
Jestem tam blisko spawna tego spawna. No już nie jestem blisko spawna, ale byłem tam na drugim tym drugiej mapie.
O.
Ringi mam. Zbierasz ringi?
Dobra, a ile ty masz? Bo ja mam 37 tysięcy.
37?
No.
Czyli, że ty masz już ringi zaliczone?
37 tysięcy.
Ale chodzi mi o to, że masz już zaliczone ringi jako
Do Knucklesa?
tym Knucklesie.
Nie wiem, a ty masz?
Ja jeszcze nie mam. Jak ty masz tak... Ale on się po prostu myli też. Dyry. Tak w ogóle zostawcie lajka, subika. Wiem, że mówiłem na początku, ale dużo osób nie subskrybuje. Abyśmy chcieli dobić chociaż stówkę do końca, nie wiem, do końca roku, ale pewnie się nie uda.
Mamy mało. Dajcie chociażby 2000 do końca roku.
Nie da się. Jeszcze nie takie, chociaż 50. 50.
No dobra.
Ty mi już chyba ringi zaliczyło. Gdzie jest ten Knuckles?
Mam 28 level.
Ej, nie, muszę dobić 38?
20.
A, gdzie? Bo ja mam 39.
30 tego.
A ja za chwilę. Ja już mam koniec.
To blisko już mam. No w miarę blisko nawet. Level up 40. Szybko akurat się wbija level. Prawda?
Ja mam 40.
No ale widzowie, jak już zdobędziemy Knucklesa, to się chwilę jeszcze z nimi nacieszymy tym Knucklesem, że mamy. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja nie wiem. Ja spadam na dół. Ja mogę. Ja mogę.
Widzowie, będziemy powoli kończyć odcinek.
Ja jestem na spawnie.
A, dobra. Dobra, to już będziemy chyba kończyć odcinek.
No to. No to bo będzie koniec. Ja muszę
No, jeszcze chwilkę.
Widzę dziada.
Ale ja już powoli będę kończył.
Dobra, to
I napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli live'a z Kasprem.
No, chyba ja muszę dzisiaj nagrałem.
No, spróbujemy zdołać jakoś tak live'ika, więc pa.